Zofia Stryjeńska, dbając o to, żeby jej sztuka była atrakcyjna, żeby była bardzo kolorowa, żeby była bardzo dekoracyjna, ale wierna podstawom tej idei całej, żeby jak najwięcej wprowadzić polskości, jak najwięcej ludowości do tej sztuki, dawała wielu osobom podstawy do rozpoznawania chociażby czy obrzędów, czy stylów, czy terenów, skąd pochodziły pewne stroje, czy pewne dekoracje. Stryjeńska nie zostawiała wolnej przestrzeni, nawet w klockach, które tutaj mamy. Jeżeli przypatrzymy się na prostą ilustrację, to ta fantazja Stryjeńskiej od razu rzuca się w oczy. Proszę popatrzeć, że wianki, które teoretycznie powinny płynąć po rzece, tutaj są przeniknięte przez rzekę, czyli rzeka przepływa wewnątrz wianków. No, to jest już jeden taki niezwykły pomysł, ale jeżeli by ktoś chciał znaleźć centymetr kwadratowy wolnej, niezamalowanej, niewykorzystanej, nieudekorowanej powierzchni, to nie udałoby się. To jest wszystko zaplanowane od początku do końca. Niezwykłość talentu Stryjeńskiej polegała na tym, że przy tak mocnych stylizacjach ona potrafiła to, co najważniejsze w elementach ubioru czy w elementach dekoracji polskiej, potrafiła tak wyeksponować, że nie ginęło to w tej abstrakcji myślowej, którą ona stosowała. Bo to niektóre połączenia są absolutnie niezwykłe i niewystępujące w naturze, a jednak Stryjeńskiej udało się pogodzić takie dwa zjawiska.
Stryjeńska była tak naprawdę samoukiem i sama doszła do swojej środków wyrazu.
I te klocki wydają się być takim pierwszym przykładem tego, co ona uznawała, znaczy nazywała nieomylnością klaśnięcia pędzlem. Stryjeńska jest artystką papieru i gwasz, farba wodna, akwarela to jest jej żywioł. I no, te klocki pokazują właśnie jako jedne z pierwszych chyba taką swobodę pociągnięcia pędzlem. No to jest sześć przedstawień zwyczajów ludowych, które już wcześniej były w twórczości Stryjeńskiej obecne, czyli obrzędy wielkanocne, bożonarodzeniowe, dożynki, wesele krakowskie, sobótka i wianki. Wszystkie te tematy później wielokrotnie były przez Stryjeńską realizowane w różny sposób.
Co się stało, że osoba, która właściwie wszystkie projekty doprowadzała do korzystnego finału, tych klocków, które zaprojektowała w formie sześciu plansz, no bo to są sześciany, że nie poszły do produkcji, nie zobaczyły światła dziennego.
Być może ciężko było z realizacją, no bo wtedy druk jeszcze nie był w pełni rozwinięty. Być może musiałaby być to litografia. No dość pracochłonna sprawa, nalepianie tych kartoników potem na klocki. Być może to było zbyt pracochłonne, a Stryjeńska no, zajęta tymi freskami na Wawelu w tym czasie i później wyjazdem do Paryża mogła nie mieć czasu na dopilnowanie tego.
Zofia Stryjeńska dołączyła do zespołu Warsztatów Krakowskich w 1918 roku, choć wcześniej już pracowała nieformalnie z tym zespołem. I to była zapewne wielka przygoda w jej życiu, bo warsztaty krakowskie były niezwykłym przedsięwzięciem. To był taki zespół, można powiedzieć, że stowarzyszenie, które gromadziło w swoich szeregach artystów, rzemieślników, po to, żeby tworzyć rzeczy piękne i pożyteczne, tak się to nazywało. W Polsce, tak jak w całej Europie, upowszechnia się wtedy produkcja seryjna, produkcja fabryczna. Powstają rzeczy, które określane są jako brzydkie, no po prostu są nijakie. I Zespół ludzi skupionych wokół warsztatów stara się tworzyć takie rzeczy, które nie tracąc swojego charakteru rzeczy seryjnej, to znaczy niedrogiej potem w kupnie, jednocześnie jest rzeczą piękną. Obszary zainteresowania warsztatów, czyli te rzeczy, które powstawały, dotyczyły rozmaitych dziedzin życia, bo było tam meblarstwo między innymi, czy sztuka dekoracyjna, ale także zabawki.
Warsztaty krakowskie miały uczyć nie tylko artystów, ale normalne społeczeństwo nie tylko sztuki i pięknego dekorowania, ale technologii, które wychodziły z czasem z użycia.
Zabawki w warsztatach krakowskich powstawały jakby w procesie produkcji w ogóle już pierwszego prototypu. Może najłatwiej będzie to opowiedzieć, pokazując smoka projektu Zofii Stryjeńskiej, który jest właściwie jedynym zachowanym w kolekcji muzealnej obiektem, zaprojektowanym i wymalowanym właśnie przez Zofię Stryjeńską. On powstał w 1918 roku i jeśli byśmy mu się dobrze przyjrzeli, proszę Państwa, to on jest zrobiony z kilku kawałków takiego bardzo perfekcyjnie wytoczonego drewna. Mówię o tej perfekcji, bo zapewne tokarz, który toczył sam materiał na tego pięknego stwora, po prostu produkował jeden ze swoich stałych elementów, czyli pewnie jakąś nogę do mebla, albo tralkę, albo też inny kawałek patyka, mówiąc krótko. I tutaj genialność pomysłu Zofii Stryjeńskiej polega na tym, że ten gotowy, zastany niejako materiał, zapewne też tani po prostu w pozyskaniu, ona pocięła na fragmenty, na te człony, które są jakby klockami budującymi tego smoka. Każdy z tych członów przepołowiła, a potem okleiła nimi taśmę płócienną, która rozpoczyna się tutaj od głowy i idzie troszkę jak kręgosłup wzdłuż cielska smoka, kończąc na ogonie. To sprawia, że ta nasza bestia wzięta w ręce po prostu żyje.
Polska w 1918 roku odzyskała niepodległość. Oczekiwano, że ta niepodległość przyniesie też same dobra. Wobec tego uczenie tych, którzy zostali pozbawieni w końcu tego piętna trzech czarnych orłów, które nad naszymi głowami panowały, Pokazanie czystej polskości, która w czasie stuletnich zaborów nie została wypleniona, było bardzo ważnym zadaniem. I jednym z tych zadań było edukowanie dzieci, chociażby przez układanie klocków z takimi motywami ludowymi, z którymi oni na co dzień powinni się widzieć.
Zabawki Zofii Stryjeńskiej, tak samo jak dość znaczna część produktów, czy raczej jakie się nazywa wytworów warsztatów krakowskich, właściwie wchodzi w taką kategorię, o której dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, że jest etnodesignem, choć oczywiście tego słowa dawniej nie używano. Natomiast zapewne wiele z tych rzeczy powstało z inspiracji, a czasem nawet fascynacji sztuką tradycyjną, tak bym chętniej powiedziała, niż sztuką ludową jako taką.
Dążono do tego, żeby przestano w całym świecie mówić o tym, że Polacy jedynie potrafią odtwarzać, odwzorowywać, naśladować czy wręcz fałszować sztukę pochodzącą z Zachodu. A kontakt społeczeństwa z tymi drobnymi przedmiotami jest na tyle ważny, że jest przeciwwagą dla tej sztuki wielkiej, malowanej wyłącznie dla elity. Jeżeli artysta maluje obrazy, które kosztują bardzo duże pieniądze, to na te obrazy stać bardzo niewiele osób. Natomiast spotkanie z tą sztuką, którą reprezentuje Stryjeńska, było codzienne, było normalnym zwyczajem zapisanym jak gdyby w tej historii polskiej sztuki pierwszej połowy XX wieku.